Dedykacja jest piękną rzeczą. Dedykacja sprawia, że to, co robimy, staje się bardzo osobiste i że energia, którą wydatkujemy na to, żeby spektakl powstał, żeby powstała rola, nie zostaje rozproszona na cały świat, tylko skupiona i skoncentrowana na kimś. W takiej wewnętrznej perspektywie myślę sobie, że skuteczniejsze jest powiedzieć, ten spektakl jest dla ciebie, i tutaj pomyśleć o jednym człowieku, niż pomyśleć sobie, dzisiaj gram dla was wszystkich 300 osób, bo z nimi nie jesteśmy w stanie nawiązać żadnej relacji. Znaczy, że nasza wyobraźnia nie jest w stanie pomieścić w sobie 300 żyć naraz i ukierunkować tego osobiście. W moim przypadku wygląda to tak, że w związku z tym, że to nie jest jeden człowiek, tylko wielu ludzi, którzy zderzają się ze sobą i tworzą świat jakiś przedstawiony, to raczej myślę o tym jako... To rzadko zdarza się, że spektakl jest dedykowany w moim przypadku jednej osobie. Raczej odbywa się to tak, że w trakcie procesu pracy nad spektaklem odkrywam temat spektaklu, taki powiedzmy, że głęboki temat albo metatemat.
I zaczynam rozpoznawać, w jaki sposób on rezonuje z różnymi osobami, które w danym momencie na swojej drodze spotykam. Zaczynam patrzeć na ludzi pod tym kątem, przyglądać się im, przyglądać się, biorąc temat teraz idiotów, czym jest dorosłość i czym jest dojrzałość dla nich i w jaki sposób przeżywają swoją dorosłość i w jaki sposób dążą do dojrzałości, albo do niej nie dążą, albo uciekają w dziecko, albo marzą o tym, żeby uciec w dziecko, ale nie są w stanie, albo duszą się pod jarzmem dorosłości. I widząc to w ich życiach, rozbudza się we mnie nadzieja. Widząc to w ich życiach, zaczynam żywić nadzieję, że to, co robimy, wejdzie w jakąś interakcję z widzami, którzy przyjdą. Że to, co wydobędziemy z bohaterów, będzie miało istotne emocjonalne połączenie z ludźmi, z doświadczeniem ludzi, którzy siądą na widowni. Więc to jest bardziej grupa osób, która jest dość konkretna, bo zawiera osoby, które spotkałem albo w czasie tworzenia spektaklu, albo do których żyć mam dostęp i do których żyć się odnoszę. Aczkolwiek był jeden spektakl, który był bardzo silnie dedykowany jednej osobie, ale zdarzyło mi się to. Jeżeli jestem w stanie sobie teraz to dobrze przypomnieć, zdarzyło się to raz, także to był spektakl dla jednego człowieka.